Jeżeli chcecie kupić taniej sprawdzone coinsy, zapraszam Was do foodcoins kropka p l i jeżeli powiecie, że jesteście ode mnie, dostaniecie pięć procent coinsów więcej. Polecam. Siemanko, z tej strony Kamyk i witam Was w kolejnym odcinku Paczki Chema. Taka sytuacja, kolejne trzy spotkania dzisiaj przed nami i miejmy nadzieję, że yy, zakończymy ligę numer sześć, której brakuje nam i tylko jednego punktu w dwóch spotkaniach, aby awansować z tytułem ligi. Pierwszy skład przeciwnika to Liga Brazylijska, <clears throat> nie Liga Brazylijska, cały brazylijski skład yy, z właśnie tego kraju. No i niestety w pierwszej minucie przeciwnik wyprowadza ładną akcję naprawdę. Podanie górą to jest Costa, przyjmuje na klatę, strzela i obok naszego bramkarza jest niestety jeden do zera. Gramy składem Serie A, jeżeli by, bylibyście ciekawi. <clears throat> Kolejna akcja, no jeszcze dziesiąta minuta nawet nie doszła tego spotkania, a mamy dośrodkowanie. Mamy dośrodkowanie, strzał z główki i jest dwa do zera. No fatalnie to się zaczęło, a potrzebowaliśmy tylko jednego punktu, ale piętnasta minuta, ładne podanie tutaj do przodu, tu jest Quagliarella, Quagliarella. Ciężko mi go wypowiedzieć, ale jest jeden do dwóch i odrabiamy powoli straty. Kolejna akcja, minuta trzydziesta, yy, któraś dokładnie nie widzę. Dlaczego nie widzę? Która jest minuta? Niemniej jednak strzelamy bramkę Ibarbo i teraz już widzę, że jest to trzydziesta szósta minuta i Ibarbo daje nam remis. Kolejna akcja, druga połowa, przejmujemy piłkę w środku pola, szukamy komu by to podać, komu, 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 bo idę do domu. Jest Fernandez, on ma uderzenie z lewej nogi i kapitalnie trzy do dwóch i to już jest zwycięstwo, co daje nam awans z pierwszego, znaczy z tytułem ligi do Ligi Piątej. Niestety osiemdziesiąta pierwsza minuta, przeciwnik wyprowadza akcję, Maicon strzela, piłka się odbija i wpada pod nogi Paulinho, a ten pakuje piłkę do bramki, jest trzy do trzech. Kolejna akcja, tym razem osiemdziesiąta piąta minuta, przejmujemy piłkę ładnie Quagliarella, ale niestety bramkarz broni i to już było wiadome, że stanie się naprawdę <laughs> coś złego. Potrzebowałem jednego punktu, a wiecie jaka frustracja potrafi być w FIFA, gdy coś nam nie idzie i to mógłby być z tych, jeden z tych momentów. osiemdziesiąta siódma minuta, przeciwnik wyprowadza akcję, moja obrona nie wiem co robi, zostawia sporo miejsca Maiconowi, ten przyjmuje piłkę, fake shot, strzał, gol, cztery do trzech i nie mamy jednego punktu i nie mamy awansu, <laughs> więc potrzeba nam wygrać następne spotkanie. Tutaj sprawdzałem sobie powtórki, bo naprawdę miałem sporo sytuacji jeden na jeden, nie potrafiłem tego wykorzystać, jak widzicie pozostała jedna gra i potrzebujemy remisu, aby mieć ten tytuł. Ale jeżeli przeciwnik ma Musę, Dumbię i Emenikę z przodu, to wiedz, że coś się dzieje. No i w dwudziestej drugiej minucie my odbieramy piłkę za pierwszym razem, ale Emenike za drugim już sobie nie daje odebrać. Podaje do Musy, ten przyjmuje piłkę, strzela, jest jeden do zera w, no, znowu w pierwszej minucie spotkania. No nie potrafię się przed tym bronić, jestem totalną ciotą w tą fifę. No i w czwartej minucie Doumbia przejmuje piłkę, ja próbuję go odepchnąć, ale No jak widzicie, rzut karny i niestety e, fatalna sprawa, jeszcze dostaliśmy żółtą kartkę, no i e, do e, tego karnego podchodzi Doumbia, strzela, jest dwa do zera i po ptakach praktycznie. piętnasta minuta, kolejna akcja, Musa podaje do Witsela, ten mija naszego bramkarza, nasz bramkarz zachowuje się jak totalny retard, no i mamy trzy do zera, a po tej akcji, po tym przyjęciu, zobaczcie, ależ cudowne przyjęcie, e, zobaczcie, ach. Feel the fucking game. Postanowiłem, że pierwszy raz w tym roku e, zrage quituję, no i wiedziałem, że już jestem w dupie, trzy do zera i tak mi ten mecz nie dawał e, i postanowiłem otworzyć dwie paczki, te, które są za zwykły awans bez tytułu. E, Ramos w pierwszej paczce, więc może do tego składu z z Bundesligi się on tam wkomponuje ładnie. No a czas na ostatnie spotkanie, pierwsze w lidze piątej, już jesteśmy w lidze piątej, więc no, całkiem nawet nieźle nam to idzie. No tym bardziej, że nie mamy jakichś super zawodników, ale czas to zmienić może po tym spotkaniu, ale zobaczcie, Falcao, Di Maria, Diego Costa, James Rodriguez, no przecież takie overale tam gracze są, że ja nie wiem, co zrobić. I Falcao dostaje piłkę, strzela, piłka odbija się jeszcze pod jego nogi i spokojnie w trzydziestej minucie jest jeden do zera dla niego. To był jego pierwszy strzał w tym meczu celny, także gratulacje dla niego. czterdziesta druga minuta to będzie jego drugi strzał celny, no i niestety, no koleś miał sto procent skuteczności, nie mogłem na to nic poradzić. No i zobaczcie, Di Maria do środka, główka Diego Costy jest po zawodach, ale no wiecie, ja się nigdy nie poddaję, oprócz tego meczu przed chwilą. <laughs> I mamy kolejną akcję, pięćdziesiąta dziewiąta minuta, Marquinhos dostaje piłkę, podanie do Ibarbo, Ibarbo wysuwa Quagliarelli, a ten strzela na jeden do dwóch i straty odrabiamy. Kolejna akcja, sześćdziesiąta siódma minuta, no i podanie do środka, znowu ten zawodnik, piłka odbija się jakoś fartownie do mnie i dobijamy tą piłkę i szczęście tym razem po raz pierwszy było po naszej stronie, jest dwa do dwóch, sześćdziesiąta ósma minuta, przeciwnik wyprowadza akcję, Costa do Falcao, Falcao ma mnóstwo miejsca, mój obrońca jeszcze postanowił, że a przebiegnę się, zobaczę, czy są tam grzybki, nie, nie było i niestety jest trzy do dwóch w siedemdziesiątej dziewiątej minucie i myślałem, że już jest po mnie, że stracimy kolejne punkty, na pewno stracimy, bo jest osiemdziesiąta ósma minuta i muszę strzelić bramkę, no a tu Aquiliani, podanie w środku pola do Fernandeza, ten Barzagli już z przodu miałem, ponieważ grałem all out attack, Quagliarella do Pepe, ten ma piłkę, strzela i jest na szczęście trzy do trzech i tak też to spotkanie się zakończyło, także mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Zobaczcie jeszcze ostatnią paczkę <laughs> na dzisiaj, przepraszam, że tyle przegrywam, obiecuję poprawę, może zróbcie dla mnie jakiś skład, prześledźcie wszystkie odcinki, zróbcie dla mnie coś sensownego, bo ja już ręce mi opadają, także sorry za przegrane, wybaczcie mi, no i widzimy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się, do usłyszenia, na razie.